Hej, ja jestem Zosia i dzisiaj pokażę Wam moje przybory, mój bullet journal i przy okazji rok 2019, który w nim zaplanowałam. Zacznijmy od przyborów. Tutaj mam zakreślacze, dostałam je od koleżanki na imieniny. Są cztery kolory. Różowy, zielony, pomarańczowy i żółty. Dalej mam zakreślacz ze Stabilo Boss. No, jest taki mały, ładny, fioletowy. Dalej mam taki spinacz, żeby mi się strony nie przewracały w trakcie rysowania. On jest z Empika. Później mam długopis, którym tak normalnie po prostu piszę i nic tam nie zaznaczam poważnego, tylko po prostu piszę w tygodniówce i takie tam różne rzeczy. Dalej mam linijkę. No wiadomo, linijka to linijka. Przydatna do czego przydatna. Później mam cienkopis o grubości, o średnicy 0,1 mm, znaczy 1 mm. Prezentuje się tak. Dalej mam gumkę ze strony internetowej i ołówek też z tej samej strony, z tej samej firmy. <clears throat> Dalej mam taki pędzelkowy pisaczek. On się wygina, jak się nim coś pisze. Jest bardzo fajny. No, też jest z tej samej strony co ołówek i gumka. Później mam dwa pisaczki Tombow. Szare, czarne. Tu mają grubsze końcówki, a z drugiej strony takie cienkie. Później jest taki pisak Monotwin. Też jest z tej samej strony w ogóle. To, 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 to i to i to jest z tej samej strony. Z jednej strony ma trochę grubszą końcówkę o średnicy 8 mm, a z drugiej strony cieńszą o średnicy 4 mm, czyli tu jest dwa razy grubsza niż ta. Też jest bardzo fajny, ale w tym bullet journalu go nie używam, bo mi przebija strasznie. Jeszcze prawie bym zapomniała, używam też takich pisaków z Kreadu, z Empika.
Oraz takich 12 kolorów. Teraz przejdźmy może do samego zeszytu. Kolor, który sobie wybrałam i wzór to Pastel Galaxy. Jest on ze strony internetowej Devangari Art. Uważam, że jest bardzo ładny. Ma tutaj taką gumkę i ma dwa, nie wiem jak to się nazywa, zaznaczniki czy coś tam. Jak się go otwiera, to się troszkę ciężko zamyka, ale uważam, że bardzo ładnie to wygląda wszystko. Tutaj jest fioletowa okładka, a z drugiej strony jest fioletowa okładka i teczka, w której wkładam tam różne potrzebne rzeczy, których nie mogę napisać albo wkleić do zeszytu. To teraz pokażę Wam, co już zrobiłam w 2019 roku. Tu mam klucz. Jest to taka strona, nie za bardzo umiem tego wytłumaczyć, ale tutaj mam nadzieję, że coś się domyślicie. I tutaj przykleiłam taśmę, żeby to wyglądało po prostu ładniej. Dalej mam kalendarz. To jest naklejka, która też przyszła właśnie z tym zeszytem. Tam były różne naklejki, różne takie kolorowanka, nawet była taka jedna strona z tektury. Także no. Tutaj czarnym kolorem zaznaczyłam sobie ważne dla mnie daty. Dalej są moje podróże. Tutaj mam mapę świata wydrukowaną i wklejoną. I tutaj zaznaczam kreseczkami, na przykład miejsce USA, gdzie chcę polecieć, pojechać, a później jak tam już podróżuję, to zaznaczam czarnym kolorem to miejsce. Tutaj mam humor. Od sierpnia do grudnia. Tutaj mam taki balon i tutaj przedzieliłam go na takie paski, żebym mogła sobie wpisać daty. I te, które mi się nie zmieściły albo coś źle wpisałam i musiałam skreślić, to umieściłam je w takich chmurkach. I codziennie zaznaczam sobie dobrze, ok albo źle. Jeszcze się sierpień nie zaczął, więc no jeszcze sobie poczekam do zaznaczania. Tutaj mam zdjęcia z wakacji, z podróży. Taka prosta strona. Tutaj mam filmy do obejrzenia i książki do przeczytania. Dalej mam wspomnienia z sierpnia, września, października, listopada, grudnia. Czyli jak na przykład coś się wydarzy i chcę o tym tam pamiętać, to po prostu tutaj sobie wpisuję. No, dalej już jest kolejny miesiąc, który pokażę w następnym filmiku.